Cześć, dobry wieczór, witam Was serdecznie z tej strony Rekin Biznesu. Słuchajcie, dzisiaj taki odcinek, można powiedzieć, troszeczkę omawiający to, co dzieje się na rynku kryptowalutowym, ale parę też takich moich uwag odnośnie tego, co pojawia się na Discordzie, co pojawia się na YouTubie, na różnych kanałach, na Twitterze i tak dalej, i tak dalej. Z tego, co możemy zauważyć, ten Bitcoin i Ethereum cały czas poruszają się gdzieś w tym kanale bocznym i altcoiny tak naprawdę czekają na to, co się wydarzy na tym Bitcoinie, tak? Oczywiście mamy pewne wzrosty co na niektórych projektach, tak? Zobaczmy, A D A e, poszła na osiem procent, wraca do pewnego tutaj poziomu. Tak samo jest z Matikiem, który wrócił na dwa dolary, ale większość z tych e, kryptowalut e, po prostu dzisiaj traci, tak? Shiba znowu traci osiem procent, B N B również, e, nie mówię już o Bitcoinie, tak, i e, o Ethereum. Chciałbym, patrząc na tą giełdę Binance, powiedzieć Wam dwie istotne rzeczy, moi drodzy. Wiele osób mówi i pyta, gdzie zaczynać swoją przygodę z kryptowalutami. Pojawia się takie pytanie dosyć często i wiele, wiele, wiele razy powtarzam, że najprostszą drogą do zaczęcia, zaczęcia swojej przygody z kryptowalutami jest Zonda, tak? Nie reklamuję tu żadnej, broń Boże, żadnej giełdy, ale mówię, że tam można wpłacić po prostu pien-, polskie pieniądze zwykłym przelewem za darmo, za free, moi drodzy. No, oczywiście trzeba się tam zweryfikować i trzeba później te pieniądze po prostu zamienić na T R X-y, ale na Zondzie są również ciekawe projekty kryptowalutowe i myślę, że dla początkujących ludzi, którzy chcą w ogóle zacząć swoją przygodę w kryptowalutach, jest to najlepsze rozwiązanie. Czysto komercyjne, mówię tutaj, bez żadnego polecania mm, tej giełdy, bez żadnego jakiegoś tutaj korzyści z tego tytułu. Jest to naprawdę taka droga, która pozwala zaznajomić się, mamy ją całą po polsku, zaznajomić się z działaniem i, i z funkcjonowaniem w ogóle zakupu, sprzedaży i przesyłu na inną giełdę. Później następnymi giełdami, które warto sobie otworzyć, no to już mówiłem, to jest Binance, KuCoin i Gate kropka I O, tak, na którym są te e, różne I C O, tak, czy I D O. Chciałbym dzisiaj pokazać Wam e, artykuły, które pojawiają się tutaj na BitHubie. Tak? Często korzystam z BitHuba, bo uważam, że są tu dosyć fajne artykuły, które jasno komunikują pewne trendy, e, pewne osoby, osobistości się tu e, można pre-, przeczytać wypowiedzi e, różnych osobistości.
oraz pewne wydarzenia, które mają się wydarzyć w świecie kryptowalut. Zobaczcie, tu mamy rezydencja Snoop Dogga w Metaverse, Meta kończy z zakazem reklamowania podmiotów z branży kryptowalut, Bank of America, Metaverse to ogromna szansa dla kryptowalut, Putin o kryptowalutach, model Stock to Flow i Square zmienia nazwę na Block. I tu mamy jeszcze Binance niedościgniony liderem giełdy kryptowalut. Słuchajcie, już zrobiłem dwa odcinki na temat Metaverse, ale chciałbym przestrzec Was przed pewną tutaj dozą tego hype'u, który cały czas jest nakręcany i powielany przez różne właśnie tutaj artykuły, które pojawiają się w internecie. To nie jest tak, moi drodzy, że ten cykl Metaversa i wszystko, co tam się pojawi, będzie obsypane złotem. Trzeba zdać sobie z, z tego sprawę, że tylko nie, nieliczne te projekty, a które dopiero się moim, moim zdaniem pojawią w świecie kryptowalut w metaversie. Nie mówię tu już o tych znanych Sandbox i Decentraland, bo <clears throat> czy tam Axie Infinity, czy jeszcze o jakimś tam projekcie mm, połączonym. Ale te projekty, które dopiero wejdą, moi drodzy, czyli naprawdę komercyjne e, rzeczy, e, wielkie studia gier, jak Activision, jak Blizzard, e, różne inne wielkie, duże studia, które będą chciały budować tu za ogromne pieniądze, to dopiero będzie naprawdę preludium do tego, żeby inwestować e, pieniądze na stałe już. To, co my dzisiaj tu obserwujemy, to jest e, tylko i wyłącznie czysta spekulacja. Bo tak naprawdę, moi drodzy, gdybyśmy spojrzeli na ten świat metaversa, to on się dopiero buduje. To nie jest tak, że to już jest, funkcjonuje, wszystko śmiga, działa e, i tak dalej. To jest, można powiedzieć, jakby tak ja często używam w moich tutaj filmikach różnych przenośni do różnych rzeczy, można powiedzieć, że to jest dopiero jakaś stodoła. Zdzisiek wykuł, zrąbał jakieś parę drzew i coś tam przejechał na heblarce, no i coś tam pobudował, żeby na łeb mu nie leciało i taka stodoła powstała. No oczywiście w tej stodole można zrobić dyskotekę na klepisku, a kiedyś tak było, ale daleko, daleko jeszcze do pięknych mm, tutaj hal klimatyzowanych z światłami, D J-ami i tak dalej. To dopiero to jest wszystko w fazie powstawania. Ja powiedziałem, że każdy taki projekt kryptowalutowy, który powstaje, musi zbudować to na przestrzeni jakiegoś okresu swoją wiarygodność, społeczność oraz użyteczność, moi drodzy. I nie mówię tutaj już o rzeczach, które się wypisuje na Twitterze, najróżniejszych na temat różnych projektów, jakie one nie są cudowne, wspaniałe i jak one budują mm, ogromne, ogromne społeczności. Tak? Mamy kilka przykładów tych memowych mm, projektów, takich jak Dogecoin, tak samo Shiba, czy, czy Yoshi, czy F E C i, i inne jeszcze, i inne jeszcze. I powiem Wam, że również wypowiadają się grube ryby, które to skupują, e, którzy mają nadzieję po prostu, e, nie powiem brzydko, co zrobić e, poszczególnych ludzi, żeby zarobić na nich pieniądze. Na tym to polega. Moi drodzy, świat kryptowalut czy świat inwestycyjny to nie jest instytucja charytatywna, to nie jest Caritas, że dostaniesz tutaj paczkę z jedzeniem i, i przetrwasz zimę. To jest brutalna po prostu rzeczywistość, która ma na celu wy, powiem to może źle, wyjebać niektórych po prostu z kasy. I jeżeli ktoś podejmuje inwestycje kryptowalutowe i zastanawia się po prostu i liczy tylko i wyłącznie, że będzie tu miał stuprocentowe zwroty, zyski i tak dalej, to myślę, że grubo powinien to przemyśleć, zanim tutaj wpłaci jakiekolwiek pieniądze. I to nie jest żadne straszenie kogoś, nie wiem, mówienie, bo jak ja patrzę na niektóre kanały, jak się podaje, że kup sobie gdzieś mm, na przykład I D O, weź do, na jakimś launchpadzie, na jakiejś platformie launchpadowej, kup sobie ileś tych tokenów, tak, no nie wiem, czy to będzie Polka Starter, czy to będzie jeszcze inna, czy jeszcze inna i licz na łut szczęścia, że ktoś ci da. Ja już powiedziałem, moi drodzy, ja jestem na jednej platformie launchpadowej. Mam naprawdę wpłaconą jakąś tam jakąś sumę pieniędzy. Nie jest to na pewno pięćset dolarów, tylko jest to grubo, grubo, grubo duże, więcej. I moi drodzy, jeżeli przychodzą launchpado, launchpady, jestem w tym drugim dopiero sektorze. Już nie mówię o piątym, szóstym czy dziewiątym, gdzie są naprawdę kolosalne kwoty. I tam, moi drodzy, mogę kupić za siedemnaście dolarów. I jak ja słyszę takie różne rzeczy, które opowiadają o tym, jak to ludzie w presale'u nie kupują najróżniejszych rzeczy i stają się bogaczami, no to chyba ci bogacze to są, którzy mają tam ogromne ilości pieniędzy wrzucone i zapewnione pewne wartości tego w tych, w tych sprzedażach presale'owych. To nie jest tak już, tak jak było kiedyś, że kto pierwszy, ten lepszy i mógł sobie kupić ile chce. Oczywiście są pewne platformy launchpadowe, które to oferują, ale ilość osób, która czeka na taką chwilę, jest po prostu kolosalna, moi drodzy. To jest po prostu setki tysięcy. To nie są już ludzie, którzy, nie wiem, są prekursorami pewnych wydarzeń i pojawiają się w tym i odkrywają pewne lądy nieznane i oni zbierają to, to pierwsze złoto, z tej, co jest na wierzchu w tej kopalni. Nie, to już jest wybrane. To już zostają samorodki gdzieś, kto, kto coś znajdzie. Więc to jest taka rzecz, która jest bardzo istotna w świecie inwestowania. To nie, to nie jest problemem dzisiaj powiedzieć, że coś urośnie razy dziesięć. Moi drodzy, żeby tu następna rzecz, która pojawia się w tym, co ty myślisz o tym projekcie, czy on urośnie dziesięć, sto czy pięćset razy. Ja mogę tu wymienić wam milion pięćset projektów i powiedzieć, że urosną sto razy.
Na moim kanale. No takich rzeczy to są dla mnie po, po kilku latach, jak tu jestem i oglądam takie rzeczy, to, to jest śmiech. To jest po prostu absurd, który ktoś coś mm, chce przekazać, żeby była jakakolwiek oglądalność. To nie sztuką jest nakupować gówna, które jest po prostu obornikiem i, i to jeszcze naprawdę złej klasy, bo jak ten obornik się wyrzuci na pole, to, to on daje ten wzrost i te, i te bio, te wszystko, a to jest gówniany ten obornik po prostu. Z tego nie, nie będzie nic. Po prostu wszystko usnie i zgnije. I naprawdę zdajcie sobie z tego sprawę, że gdyby ci ludzie, którzy mówią o tych razy dziesięć, razy pięć, razy sto, <laughs> tak wszystko przewidywali fantastycznie, to naprawdę nie wiem, co, ile oni by mieli kasy, bo przepowiadają to już od roku, dwóch, trzech czy czterech lat. W kółko jedno i to samo wałkują. A nie mówi się o tym, ile ludzie pieniądze tracą, dlaczego tracą, gdzie tracą, na co nie zwracają uwagę, dlaczego w ogóle to, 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 to istnieje. Tak? No nie mówi się o tym, bo to jest mało popularne i takiego kanału nikt nie chce oglądać po prostu. Bo ktoś powie, no po co mi to słuchać, ja, ja tu przyszłem, żeby zarabiać gruby hajs. Żeby zarabiać gruby hajs, moi drodzy, też powiedziałem, trzeba najpierw, e, jak to mówią w Ameryce, zacząć od pocy buta, czyli czyścić komuś buty na początku, a, a dopiero później stopniowo e, zwiększać mm, ten swój kapitał. Dzisiaj y, człowiek, który, który jest tam gdzieś mi blisko w świecie kryptowalut, X-Grosz, nagrał pewien taki filmik tam, który mówi o tym, że powinniśmy przechodzić etapami pewne swoje życie, czyli zarabiać pieniądze, pomnażać je, budować kapitał, budować swoją przyszłość. I, i taki powinien cel przyświecać nam tutaj, jeżeli pojawiamy się w świecie kryptowalut. Jest to okazja do tego, żeby długofalowo coś zbudować, a nie tylko widzieć to, że memcoin jakiś zarobił tysiąc czy pięć tysięcy procent. Bo ciężko jest wejść każdemu w taką, w taką opcję, w taki projekt, wtedy, kiedy jest ten moment. Naprawdę. Ja cieszę się z każdego zarobku, który uzyskuję na kryptowalutach i uważam, że każde pieniądze, które dokładam, reinwestuję, buduje moją przyszłość. I zobaczcie, tutaj jeżeli poczytamy, to nie ma nic, dzisiaj nie, nie piszę nic o, e, o, o DeFi, to nie piszę nic o blockchainie, który buduje się na przykład na Polkadocie, żeby, e, że to będzie wystrzał. To nie, nie, nie pisze się o Cardano, tylko zobaczcie, wszystko jest takie spekulacyjne, że Meta, że Facebook stary kończy e, ten zakaz reklamowania. No a, no a co ma nie skończyć, jeżeli jedno przejście się wy, wyklucza, tak? No jeżeli ma być metaversem, no to jak może zakazywać czegoś, co ma zamiar budować? No to jest, to jest po prostu jedno z drugim wynika, tak? Czy rezydencja Snoop Dogga w metaverse? No, no, ma facet jakieś pieniądze, przecież nikt nie sprawdzi jego konta bankowego, czy przelał to Snoop Dogg, czy to jest po prostu tylko i wyłącznie pewien chwyt marketingowy. Czy Bank of America, Metaverse, ogromna szansa dla kryptowalut? No każdy to wszystko wie, moi drodzy, to nie są Ameryki, tak jak o, w Ameryce, w Amerykę odkrywają. To nie jest jakimś nowością, tak? Kiedyś powiedzieli, że o Bitcoinie, że to jest nowa era po prostu pieniądza i, i, i wszystkiego, co wiąże się w ogóle z sytuacją finansową na świecie, tak? Dzisiaj mówi się, że metaverse jest ogromną szansą dla kryptowalut, bo tworzy nową rzeczywistość, tak? <laughs> Za chwilę powie ktoś, że co innego będzie nową jakością i szansą dla kryptowalut. Jest to tak szerokie, ogromne spektrum zagadnień, projektów, informacji, przesyłu. No, moi drodzy, no coś, że jeżeli coś istnieje w, w świecie cyfrowych walut, no to musi się zazębiać, tak? No musi być to wymienialne gdzieś, musi to być gdzieś stejkowane, musi być ta ekonomika tego projektu. No to, to nie jest tak, że ktoś napisze coś i, i powie jedno słowo, no obiecuje, tak jak ja to cały czas czytam odnośnie tego naszego ukochanego projektu Metaverse. No co przeczytasz tutaj, to za chwilę będzie wybuchnie, za chwilę będzie to, za chwilę będzie tamto. Ale ludzie, no czy ktoś pokazał tam cokolwiek zbudowane jest? No nie. Ktoś tylko pisze, sprzedaje komuś, pompuje to wszystko. Tak mi się to wydaje. Takich projektów jest olbrzymia ilość. To wszystko jest sprzed, a później to wychodzi. Jak to zobaczycie, to niektórym ręce upadną i po prostu e, przestaje to funkcjonować. Samo to teraz człowiek odszedł z Twittera, tak, jakiś tam szef zarządzający, nie zagłębiam się jego dane, bo, bo nie interesuje mnie to w ogóle. Odchodzi z Twittera, żeby budować Square, zmienia nazwę na blog, żeby budować nową jakość w kryptowalut. No jeżeli ktoś ma trochę oleju w głowie i widzi, jaki potencjał drzemie, no to co będzie siedział na Twitterze? Jak on może zbudować ogromne imperium na, na bazie jakiegoś teraz hype'u? No, buduje się byle gówno i zarabia się na tym pieniądze. Ludzie chwytają wszystko teraz. To jest tak jak powiedzieć komuś metaverse i już nieważne, co, co to przedstawia, nieważne co to jest w ogóle, czy to będzie odnosiło sukces, czy nie. Ma nazwę, trzeba to brać. Tak? Później to wszystko za pół roku to będzie po prostu śmieć, dół do zakopania i, i wyrównania koparką i, i, i tyle, po wszystkim.
Już nie chcę mówić tutaj o, o takich projektach, mówię, które w ogóle pojawiają się znikąd i robią ogromny hype tylko i wyłącznie na jakiejś nazwie. Tak? Już na razie się to kończy, właśnie takie, takie rzeczy. No takie po prostu dzisiaj chciałem powiedzieć rzeczy, które nie są popularne, ale mówię o tym na moim kanale, bo moi drodzy, jak ktoś ma racjonalnie pomyśleć, i ja sobie wejdę teraz jeszcze raz na ten Binance i pokażę Wam jedną rzecz. Jeżeli ja sobie ostatnio skupuję sobie Shibę, tak? Jest to meme coinowy, ale po co ja to robię, moi drodzy? Jak ja sobie tu ustawiłem pozycję od zero cztery, od zero cztery pięć, tak? Do zero, do zero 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 cztery jeden po kolei, po, chodziłem po sto dolców i wszystkie mi się pozycje moje, moje otworzyły, moi drodzy. To teraz, kiedy ten projekt powróci do ceny, nie wiem, mniej więcej zero pięć pięć, tak? To ja to sprzedam po prostu. Ja po prostu robię to czysto spekulacyjnie, widzę pewien potencjał, pe-, widzę pewną powtarzalność i po prostu mm, na tym, na tej rozgrywce po prostu zarabiam, po-, powiększam swój kapitał. Później kupię sobie znowu, zarobię sobie stówkę, załóżmy, z tych sześćset będę miał siedemset, kupię sobie za siedemset, kiedy będzie odpowiedni moment. Ja myślę, że to jest racjonalne inwestowanie pieniędzy. Eee, pewnie, że są różne strategie i różni ludzie widzą to w różnych mm, wersjach, tak? Jeżeli ktoś chce kupować bitcoina, bo wierzy w to, że bitcoin będzie kosztował milion dolarów, ja nie widzę żadnych przeciwwskazań. Tylko no, kiedy ten bitcoin będzie kosztował milion i kto mi to zapewni? A to, że ja wezmę sobie dwadzieścia procent z rynku po załóżmy tygodniu czy dwóch tygodniach i będzie dawało mi to sto dwadzieścia dolarów, to to jest pewne, ja to mam w kieszeni. Tak? Zamienię sobie to do stablecoina, do U S D T i, i mam to. Tak? Zrobię dwa razy takie ruchy, mam dwieście cztery, dwieście pięćdziesiąt, dwieście czterdzieści dolarów w ciągu miesiąca. Moi drodzy, to jest tysiąc polskich złotych. To nie jest mały pieniądz. Z tak małej sumy, kiedy ja robię. Czyli daje mi to pięćdziesiąt procent zarobku miesięcznie na jednym projekcie kryptowalutowym. Nie mówię, ile tych projektów można mieć albo ile ludzie mają tych projektów. Ale to jest racjonalne. Nic nie zrobiłem na pałę, nic nie robię na siłę. Mam to pootwierane. Nie otworzy mi się to. Jest inny projekt, który znajdę sobie, który jest gdzieś w dołku, który będzie za chwilę rósł. No takich wiadomości jest, czy to Chainlink, czy to inna rzecz, no wiadomość, czy to inna rzecz. No wszystko, wszystko trzeba przeanalizować, popatrzeć, zobaczyć. Czasami coś kupuję naprawdę spekulacyjnie, wierząc w to, że to pójdzie do góry, no to powiem Wam, mówię o projektach takich właśnie z dalekich miejsc, a to tak naprawdę to za chwilę spada pięćdziesiąt procent i gówno z tego jest. I widzę coraz więcej takich rzeczy, że nie jest, nie jest to racjonalne po prostu. Bo gdybym miał tą stówkę, którą ładuję w taki właśnie projekt, kupił coś innego, pewnego, to niech to nawet leży pół roku. Ale wzrośnie to pięćdziesiąt procent, mam te pięćdziesiąt do przodu, a tak mam sto do tyłu. Takich, in, takich inwestycji ludzie niektórzy robią po ileś set.
Łudząc się, że przyjdzie ten jeden moment, ten jeden cudowny projekt, który da im zarobić miliony. Niestety, ale niech policzą, ile wsadzili tam pieniędzy i ile na tym stracili. Mało może dzisiaj ciekawie, jeżeli chodzi o to, optymizm taki na rynku, który trzeba kupować. Ja kupuję z głową po prostu. I nie patrzę na to, czy ktoś, czy Zdzisiek z kanału, czy Heniek spod sklepu z piwem powiedział mi, że Bitcoin za chwilę będzie kosztował sześćdziesiąt tysięcy. Nie, ja mam swoje poziomy, mam swoje wejścia i tylko i wyłącznie moja, moja relatywna obserwacja, mój mm, gdzieś moje zaangażowanie pozwalają mi po prostu określić, gdzie ja mam wyjść i wejść. I tylko tym się kieruję, moi drodzy. Ja nie mówię, że analizy są złe, że, że można na to patrzeć i tak dalej. Tylko popatrzcie na tych, którzy to przeprowadzają, że jednego dnia mówią to, a drugiego co innego. Jednego mówią tak, drugiego co innego. I tak jest na okrągło. I możecie sobie przewijać te filmy i w kółko gadają jedno albo drugie. I może ten Bitcoin za chwilę pójdzie, przebije to, a może za chwilę spadnie. No i tyle na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za uwagę, za subskrybowanie mojego kanału. Mam nadzieję, że takie właśnie wiadomości przybliżą Was do tego racjonalnego inwestowania. Oczywiście będziemy zajmować się, tak jak powiedziałem, różnymi inwestycjami. Chciałem na sam koniec powiedzieć o kryptoemeryturze. Keszuję cały portfel, moi drodzy. Pozmieniałem trochę, ale to nagram w weekend taki dość długi, spory odcinek na, na, o kryptoemeryturze. Pokażę, co tam się zmieniło, po prostu jak wygląda ten portfel. Ale ogólnie mówiąc, keszuję go całe, wyprzedaję to wszystko, jak, w jakich cenach tylko można, żeby jak najwięcej skeszować się i wejść w inne projekty, kiedy będzie na to czas. Cześć, na razie, hej.